Dzień dobry, posmakuj. Świetnie, że znowu jesteś na moim kanale. Bardzo mnie to cieszy. Dzisiaj przygotuję dla Ciebie fantastyczne krokieciki z kurczaka z domowym majonezem chilli. Zostań i oglądaj. Postanowiłem, że przygotuję coś w miarę szybkiego. Czasami zastanawiacie się w domu, co zrobić na przykład z mięsem z rosołu. Rosół wiadomo, w poniedziałek pomidorową zrobicie, jak zostanie, ale co zrobić z nóżką kurczaka, z piersią? Tak się przydarzyło, że ja mam takie mięso, mam go ugotowane, już rozdzielone. Fajnie jakby to nawet było samo łódko, dlatego że ono jest ciemniejsze, jest bardziej soczyste, nie jest takie suche jak sama pierś kurczaka, więc podzielcie sobie pół na pół albo dajcie samo udko z kurczaka. Ja przygotuję dla Was dzisiaj krokieciki. Zacznę od zrobienia tak naprawdę beszamelu. Zrobię go na maśle. Masło ląduje na patelni. Dodam pokrojoną w kostkę cebulę i podsmażę. Jeśli będziecie robili sos beszamelowy czy beszamel, podstawę do innych sosów, to pamiętajcie, na litr mleka 100 g masła, 100 g mąki. Robicie zasmażkę i potem dolewacie zimne mleko. Dlaczego zimne? Dlatego, że jeśli zasmażka jest gorąca i dalibyście gorące mleko, to wtedy zrobią Wam się grudki. Jeśli dacie zimne mleko do gorącej zasmażki, to wtedy ładnie, powoli Wam się rozprowadzi i będzie bez grudek. Może być też na odwrót. Do gorącego mleka zimna zasmażka, nie? Ważna zasada. Mamy ładną pianę na maśle, już się nam roztopiło, ładnie skwierczy. Mogę dodać już cebulę. Beszamel w tych krokiecikach ma za zadanie połączenie całej masy z kurczaka po to, żebyśmy potem mogli ją uformować, opanierować i usmażyć w głębokim tłuszczu. To danie możecie śmiało serwować swoim dzieciakom, które na pewno będą zadowolone z takich krokiecików, które zostaną przyrządzone w domu, a nie z takich kupowanych sklepowych nuggetsów niewiadomego pochodzenia. W międzyczasie mogę sobie pokroić natkę pietruszki, którą dodamy do kurczaka. Dodaję i przesmażam mąkę. Mąka wchłonie nam cały tłuszcz. Prażymy ją około minuty do dwóch. Pamiętajcie, 3 stopnie zasmażki. Pierwszy stopień minuta 2, drugi stopień 2, 3, trzecia 3, 4. Delikatnie się podpraża mąka. Ja mam tutaj już kurczaka przygotowanego. Do kurczaka dodaję biały pieprz. Uważajcie, bo on jest pikantny, dość mocniej niż nawet czarny. Słodką paprykę, sok z połowy cytryny, natkę pietruszki. Przy pomocy trzepaczki rózgowej będę rozbijał płyn, który będę dolewał do mąki. One będą się razem łączyły. Przypominam, że to jest zimne mleko.
Zobaczcie, jak bardzo powoli sos się zagęszcza. Dodam troszkę soli. Gotujecie jakieś 30 sekund po to, żeby mąka straciła, żeby się wygotowała, żeby nie była już surowa. Więc sos mamy gotowy. Połowa beszamelu ląduje w kurczaku. Sprawdzimy, jaka będzie konsystencja, bo kurczak jest suchy, więc chodzi nam o to, żeby on się skleił. Myślę, że możemy to dorzucić. Masa gotowa i wystudzona. Teraz będę formował kulki. Przygotowałem sobie troszkę oleju, żeby nasmarować dłonie. Teraz tak naprawdę dowolną formę możecie sobie obrać tych kulek. Myślę, że mniej więcej taka forma jest ok. Tak zwanych krokiecików. I układam na deseczce. Tłuszcz gorący. Nagrzany mam rondelek z olejem. Zacznę panierować. Biorę krokiecika, przejeżdżam go w mące, zbijam nadmiar, wkładam do jajka. Jajko i bułka. Sprawdzam, czy tłuszcz jest nagrzany. Spokojnie, pięknie się smażą. Delikatnie należy poruszyć. Już są bardzo ładne, złoto-brązowe. Kładziemy na papierowym ręczniku po to, żeby odsączyć nadmiar tłuszczu. Krokieciki gotowe. Pozostało mi tak naprawdę wymieszanie majonezu domowego, który wcześniej przygotowałem. Bardzo prosto na moim kanale znajdziecie, klikając nawet tutaj, jak zrobić majonez domowy. Dodałem chili, mielone w całości chili, taką harisę. Możecie zastąpić na przykład chili świeżym, albo chili w proszku, albo pieprzem kajeńskim. Coś, co nada temu daniu pikantności. Mieszam majonez z chili. Układam na deseczce. Do tego krokieciki. Nadszedł czas na spróbowanie krokiecika. Przyjemnie pachnie. Sok z cytryny był i w krokiecie, i w majonezie, więc bardzo wyraźnie go czuć.
Jest pyszny, chrupiący, ostry od majonezu, kwaśny, bardzo, bardzo soczysty. Nie jest wysuszony. Naprawdę polecam Wam przygotowanie takiego krokiecika u siebie w domu. Bardzo proszę, nie zapomnijcie o komentarzu, o pozostawieniu subskrypcji i zalajkowaniu mojego kanału. Widzimy się już w kolejnym odcinku. Cześć! A jeśli chciałbyś przepis na inne danie z użyciem kurczaka, bardzo proszę, kliknij tutaj.